Z nami Michał Chudecki, jutro walczysz z Maurycym Gojko. Zmieniały się te nazwiska rywali kilkukrotnie, ostatecznie stanęło na Maurycym Gojce. I jak podchodzisz do tego pojedynku?
Podchodzę spokojnie, bo na takie rzeczy, na które nie mam wpływu, po prostu nie zawracam sobie głowy. Podczas przygotowania się zmieniło chyba cztero-pięciokrotnie mój rywal. Także ostateczny wynik wyszedł jaki wyszedł, czyli Maurycy Gojko. Oczywiście nie lekceważę tego przeciwnika, bo to jest doświadczony rywal, no ma 68 walk. Co prawda dużo ma przegranych, ale na pewno nie nastawiam się też na jakiś tam knockout, bo wiem, że go ciężko mieli większość rywali, ciężko było go znokautować. Chcę sobie mądrze zaboksować swoje, zobaczyć jak wyglądam po tej półrocznej przerwie od ringu. Zobaczymy.
A jak się czujesz z formą? Bo ostatni raz rozmawialiśmy przed tymi twoimi sparingami warszawskimi. Jak to wszystko wyszło, ten finałowy etap przygotowań?
Znaczy w Warszawie, przyjechałem do Warszawy mocno jakiś podmęczony, nie wiem, może dały znaki właśnie te długie przygotowania moje i tak nie wyczułem tego, żeby wyluzować. Ja lubię ciężko pracować. No i wróciłem do Poznania, odpocząłem kilka dni, złapałem świeżość i dzisiaj się czuję bardzo dobrze. Waga powinna być dobra, więc jutro będzie ok.
Ale bardziej towarzyszy ci takie zmęczenie przygotowaniami, czy wyczekiwanie walki? No bo nie walczyłeś długo, kilka razy termin walki się zmieniał. Jakie emocje teraz są ci najbliższe?
No takie były emocje, że byłem już znużony treningami, uciekałem z sali. Najchętniej i zmieniałem też kilka lokalizacji sali, tam trochę u mamy pomieszkałem, pojechałem tam do mojego macierzystego klubu Warty Śrem, gdzie zaczynałem swoją przygodę z boksem. Tam trochę potrenowałem jeszcze wczoraj. Także może ta właśnie zmiana klimatu też mi posłużyła dobrze, wyluzowałem się, wyciszyłem i dzisiaj, jutro będzie bardzo dobrze, uważam.
Wiesz, że takie walki z zawodnikami, którzy mają ujemny bilans, którzy boksują bardzo często, są niebezpieczne, bo to może być brzydki pojedynek, w którym ty będziesz się męczył, potem ktoś cię będzie oceniał na podstawie tej walki, no i też możesz sam z siebie nie być zadowolony.
No dlatego ja podchodzę na luzie do tego pojedynku, aczkolwiek będę skoncentrowany i mam tam z bratem jakiś plan wytyczony. Będę chciał go realizować, sobie wypróbować jakieś akcje nowe może. Nie, na pewno nie będę się pchał jakoś tam na knockout szczególnie, także zobaczymy. No, styl robi walkę też, tak się mówi, nie? Że rywal zobaczymy, na co mi pozwoli. Ja mu na przykład, ja mu nie pozwolę na dużo, ale zobaczymy co rywal, także zobaczymy, czy te style dwóch mańkutów będzie odpowiadał.
Ale pomimo tego zmęczenia, pomimo tego znużenia, o którym wspomniałeś, zobaczymy coś z tego, czego się nauczyłeś w sparingach z Danem Garcią?
Co sami wywnioskujecie? No uważam, że cały czas się rozwijam i coś tam zawsze nowego, jakąś cegiełkę dołożę. No nie jest tak, że tam nie wiadomo jaki przeskok. Zobaczymy. Ja muszę walczyć, żeby z walki na walki robić postępy. Jak ja teraz pół roku nie walczyłem, to sam jestem ciekaw Chudeckiego jutro.
Okej, dzięki wielkie.
Dziękuję i chciałbym podziękować szczególnie tej firmie Extreme Hobby, która wyprodukowała mi piękne koszulki oraz moim sponsorom oczywiście. Bez nich też tutaj bym nie był, oni pomogli mi w przygotowaniu. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Zapraszam jutro do kibicowania.